Witaj serdecznie na blogu miesiąc bez alkoholu kropka p l. Dzisiaj wpis pod tytułem Dlaczego ten jeden drink może zmienić Twoje życie? Taka hipoteza. Chłopaki z pracy, przypuśćmy, że chłopaki z pracy od Ciebie idą na drinka albo koleżanki. Postanawiasz do nich dołączyć na jednego, ale wychodzą z tego dwa, trzy, może i pięć. W związku z tym spóźniasz się na pociąg i opowiadasz kilka kłamstw, dlaczego się znowu spóźniłeś do domu. Pociąg został odwołany, miałem spotkanie, ble, ble, ble. No ale twój partner oczywiście w głębi duszy wie, że kłamiesz. Tęskniłeś za dziećmi kładącymi się spać, bo jesteś zmęczony, ospały i nie jesteś też sobą. Szybko zasypiasz, ale alkohol w twoim organizmie niszczy jakość snu. Wyrywasz się z łóżka na dźwięk alarmu. Jesteś zmęczony, gdybyś tylko mógł dłużej spać. Dzieci śpią, kiedy wychodzisz do pracy, a twój partner przypomina ci, że musisz wyrzucić śmieci, denerwujesz się, jesteś niespokojny i generalnie czujesz się źle. Jesteś ze wszystkim do tyłu. Dzień zaczyna się zaczyna, ale brakuje ci motywacji, by działać. Gdybyś tylko mógł wślizgnąć się za parawan bez celu surfować po sieci, chciałbyś to zrobić. Boli cię głowa, jesteś taki zmęczony, więc dlaczego wszyscy cię w ogóle irytują? Wkrada się też żal, gdybyś tylko pominął kilka piw, co może by było lepiej. No ale nie jesteś zainteresowany dniem dzisiejszym. Chcesz go jak najszybciej skończyć. Tyle. Mówisz sobie, że to koniec świata. Jutro może być lepszy. Jutro wrócisz do szczytu formy. Chodzisz głodny. Unikasz sałatki, zamawiasz burgera. Chcesz spać. Przeglądasz internet, tracąc czas. To bez znaczenia, niech ten dzień się skończy. Czas wracać do domu. No ale chłopaki idą do pubu, znowu. Chciałbyś pójść do domu, ale coś cię powstrzymuje. Wszystko wydaje ci się szare. Okej, dalej wypiję tylko jednego. Wyobraź sobie tę scenę odtwarzaną w kółko w kółko. Jeden dzień jak dzień świstaka. A teraz inny scenariusz. Chłopaki idą do pubu, postanawiasz dołączyć do nich. Pijesz jedno piwo bezalkoholowe. Śmiejesz się, odprężasz i wychodzisz. Chłopaki pozostają na kolejne. Dojeżdżasz pociągiem, docierasz do domu na czas. Twój partner jest zachwycony, że cię widzi, a twoja córka jest jeszcze bardziej podekscytowana. Dostała cię piątkę z matmy, a ty to widzisz. Czujesz się szczęśliwy, kiedy kładziesz się spać i kładziesz dzieci do łóżka. Jesteś też w świetnej formie fizycznej i psychicznej. Rozmawiasz, odpoczywasz ze swoim partnerem, oglądasz telewizję, dobrze śpisz. Budzisz się przed alarmem, idziesz na trening, czujesz się świeżo i lekko. Zanim wyjdziesz, pamiętasz o wyrzuceniu świeci, śmieci. Twój partner dziwi się, czy wszystko ok? Czujesz się szczęśliwy i kochany. <clears throat> Jesz zdrowe śniadanie, jesteś w szczytowej formie i czujesz się dobrze. Czas szybko leci. Nie tracisz go na bezmyślne przeglądanie internetu, ponieważ jesteś zbyt zajęty byciem produktywnym. Koledzy zauważają różnicę. Walczą, ale przegrywają niestety. Żałują picia. Pamiętasz żart swojego partnera i wiadomości o swojej córce. Uśmiechasz się i czujesz emocjonalnie dobrze. Gdy wychodzisz z biura z poczuciem dumy, kumple idą do pubu. Znowu. Uśmiechasz się i mówisz, a zostawiam was z tym i wracasz do chaty. Zrób sobie przerwę. Jeśli ta historia przemawia do ciebie, zapraszam cię do wyzwania. Nie masz nic do stracenia, a tak wiele możesz zyskać. Pozdrowienia, cześć.